Witam Państwa serdecznie, nazywam się Dominika Krajczy, jestem dietetykiem, zielarzem i fitoterapeutą. W dzisiejszym filmiku, zgodnie z obietnicą, chcę Państwu przedstawić przyczynę powstania otyłości. Ale chciałabym się dzisiaj skupić głównie na diecie, jak dieta i pewne dodatki w żywności wpływają na masę naszego ciała. I nieodpowiednia dieta jest właśnie jednym z głównych czynników sprzyjających rozwoju otyłości. I głównie dieta wysokowęglowodanowa, niskotłuszczowa sprzyja właśnie przyrostowi masy ciała. Dieta, w której dużo mamy cukrów prostych, produktów mącznych, tłuszczów trans, takiej, które mamy słodkie napoje, słone przekąski, fast foody, żywność mocno przetworzoną. To taka żywność sprzyja nie tylko otyłości, ale wzrasta także ryzyko rozwoju wielu innych chorób metabolicznych, głównie insulinooporności, która jest takim przedetapem cukrzycy typu drugiego, chorób układu krążenia, chorób neurodegeneracyjnych, jak na przykład Alzheimer, Parkinson, ale nie tylko. Musimy mieć świadomość tego, że dieta bogata w cukry proste jest jedną z głównych przyczyn rozwoju wielu, wielu chorób, bo jest często zaburzona gospodarka cukrowa. Nadmiar glukozy powoduje to, że organizm gromadzi więcej tkanki tłuszczowej. Węglowodany zwiększają apetyt i trudno jest się nimi nasycić. Często po spożyciu posiłku bogatego węglowodany bardzo szybko odczuwamy głód. Niekiedy od 1,5 do 2 godziny musimy znów coś spożyć. Mamy spadki energii, dochodzi do takiego zjawiska jak reaktywnej hipoglikemii. I zauważcie, że jeśli spożywacie posiłki bogate w tłuszcze, białka, to bardzo długi czas macie odczucie sytości. Nie macie takich problemów z cukrem, z gospodarką cukrową, macie w miarę poziom stabilny energii i możecie skupić się wtedy na tym, co macie do zrobienia, a nie musicie ciągle gdzieś tam znów myśleć, co teraz spożyć, bo słabo się czuję, bo czuję, że energii nie mam. No i gdybyśmy naprawdę chcieli się stosować do tego, co mówi Światowa Organizacja Zdrowia, co nam nakazuje piramida żywienia, to uwierzcie mi, że w ciągu kilku miesięcy mamy zagwarantowaną otyłość i wiele innych chorób metabolicznych, głównie insulinooporność i cukrzycę typu drugiego.
Bo to wszystkie związane jest z zaburzoną gospodarką cukrową. Węglowodany, pieczywo, makarony, ryż, kasze, ziemniaki, produkty mączne, ciasta i tak dalej. One wszystkie bardzo szybko powodują spadki energii i powodują niestabilny poziom cukru, bo wpływają właśnie na poziom glukozy i insuliny. I problem otyłości nie wynika z spożywania nadmiernej ilości kalorii czy tłuszczy, ale w głównej mierze z powodu bardzo dużego wydzielania insuliny. A insulina wydzielana jest w głównej mierze, gdy spożywamy produkty wysokowęglowodanowe i wysokocukrowe. Bo tkanka tłuszczowa powstaje z cukrów, które przekształcają się w trójglicerydy i magazynowane są w tak zwanych adipocytach, czyli komórkach tłuszczowych. I no nie czarujmy się, przemysł spożywczy nie zależy mu na zdrowiu konsumentów. Zaleca, by właśnie kupować jak najwięcej właśnie produktów wysokowęglowodanowych, przetworzonych, bo węglowodany tak naprawdę są najtańszymi składnikami żywnościowymi i wzmagają apetyt i powodują, że po prostu konsumenci kupują więcej, aniżeli by spożywali produkty bardziej bogate w tłuszcze czy białka. No dodatkowo przemysł spożywczy stosuje też pewne składniki, które mają gdzieś tam zadanie stymulować apetyt, bądź też hamują wydzielanie pewnych hormonów w organizmie, na przykład leptynę, która jest odpowiedzialna za uczucie sytości. Więc spożywając pewne dodatki w żywności, mamy później problem, by powstrzymać się od jedzenia. Po prostu uzależniamy się, zjadamy więcej, aniżeli gdybyśmy nie spożywali pewnych produktów, które nie zawierają tych składników. Problem jest w tym, że głównym problemem jest smak słodki. To jest taki smak, który mamy, że tak powiem, wrodzoną preferencję tego smaku. Wynika to z tego, że gdy byliśmy małymi dziećmi, to naszym pierwszym pokarmem było właśnie mleko matki, które ma smak słodki, jest bogate w cukry. I często ten smak kojarzy nam się też z poczuciem bezpieczeństwa, z takim stanem błogości, zadowolenia. Bo to jest właśnie związane z tym, że cukier wydziela w mózgu też endorfiny, takie substancje, które powodują, że właśnie czujemy się dobrze, zadowoleni, szczęśliwi. No a my jako ludzie mamy raczej tendencję sięgania po tego typu produkty, żeby się poczuć lepiej. I no, często istnieje takie ryzyko, że Gdy spożywamy właśnie nadmierne ilości cukru, to mamy coraz większy głód cukru, musimy coraz więcej spożywać cukru, bo nasze kubki smakowe tak szybko przyzwyczajają się do tego smaku, że potrzebują coraz większej ilości, żeby stymulować znów nasz mózg do tego, by się poczuć lepiej. No i cukier podwyższa poziom glukozy we krwi. Mózg w stanie jest efektywniej wychwytać tryptofan. No a tryptofan to taki aminokwas, który przyczynia się do wytworzenia serotoniny, hormonu szczęścia. I to właśnie tłumaczy, dlaczego po spożyciu produktów cukrowych czujemy się bardzo dobrze, szczęśliwie, ale to jest krótkotrwały efekt tak naprawdę, bo cukier powoduje gwałtowne skoki glukozy we krwi. Na organizm w związku z tym zaczyna wydzielać insulinę, aby obniżyć ten poziom cukru. No i gdy ten poziom cukru jest znów bardzo nisko obniżony, to mózg dostaje sygnał, że brakuje glukozy, brakuje energii, więc zaczyna wydzielać informację, że należałoby coś spożyć i pojawia się wtedy głód. No i niestety często wtedy znów sięgamy po cukier, bo to jest jednak taki produkt, który bardzo szybko daje nam energię i te właśnie poczucie takiej błogości i to działa później często uzależniająco. Ale musimy wiedzieć, że to jest takie błędne koło, bo znów za parę minut musimy znów coś zjeść, albo za godzinę, za kilka godzin znów musimy coś zjeść. I wahania cukrów nie są dobre dla naszego organizmu, bo wpływają nie tylko niekorzystnie na nasz nastrój, bo często później mamy zaburzenia nastroju, często jesteśmy bardziej nerwowi, możemy być agresywni. Widać to często właśnie u małych dzieci, które spożywają duże ilości produktów cukrowych, że ciężko jest je uspokoić, są niespokojne. Ale wahania cukru to także brak sytości i przybierania na wadze. I co ciekawe, produkty przetworzone, 80% produktów przetworzonych zawiera w swoim składzie cukier. Ja myślę, że <laughs> przemysł spożywczy doskonale wie, jak cukier oddziałuje na nasz mózg i gdzieś to po prostu wykorzystuje do tego, by nas gdzieś uzależnić od pewnych produktów. Bo cukier jest silnym narkotykiem i robiono kiedyś badania, gdzie porównywano właśnie, jak oddziaływuje cukier na nasz mózg i się okazało, że oddziałuje silniej uzależniająco aniżeli kokaina na nasz mózg, bo pobudza też pewien ośrodek w mózgu, który jest odpowiedzialny za poczucie przyjemności i nagrody. No oczywiście, gdy mamy poczucie przyjemności i nagrody, to chcemy tego mieć jak najwięcej, bo daje nam to poczucie zadowolenia. I właśnie tutaj jest to ryzyko, że No, że się uzależnimy, bo będziemy potrzebować coraz więcej tej substancji, aby poczuć się znów lepiej. I to jest takie błędne koło. No, większość jednak osób już ma tą świadomość, że cukier jest szkodliwy, że zaburza bardzo wiele procesów w organizmie, że te spadki cukru bardzo niekorzystnie wpływają na nasze samopoczucie, na energię, na pracę mózgu. I przemysł spożywczy wyszedł gdzieś takim ludziom naprzeciw, bo pomyślał tak, no dobra, to zrobimy, wytworzymy Wam smak słodki, który będzie miał bardzo mało kalorii i będzie bardzo słodki, bo sztuczne słodziki to są właśnie produkty, które w bardzo małej ilości nie muszą być stosowane w dużej ilości, bo są nawet 100, a nawet 1000-krotnie bardziej słodsze od cukru. I ludzie paradoksalnie, ludzie myślą, że jeśli to jest produkt, który ma mało kalorii, to powinien korzystnie wpływać na masę naszego ciała, ale niestety tak nie jest, bo produkty te mają smak słodki, owszem, ale one działają pobudzająco na nasz apetyt, więc zjadamy więcej tego typu produktów, aniżeli by były one produkowane ze zwykłego cukru, sacharozy. I tutaj jest właśnie to takie niebezpieczeństwo, że zjadamy jeszcze więcej tych produktów. No a dodatkowo jest bardzo wiele badań, które pokazują, że sztuczne słodziki bardzo niekorzystnie wpływają na nasz organizm, bo zaburzają mikroflorę jelit, bo niszczą nasz mózg w sensie takim, że zalicza się do ekscytotoksyn, a ekscytotoksyny to takie substancje, które uszkadzają nasze neurony w mózgu. Gdzieś tam też przyczyniają się do rozwoju nowotworów. Najbardziej popularnymi słodzikami, które stosuje się w przemyśle spożywczym, to aspartam, acesulfam K, sacharyna, sukraloza. I tutaj proszę Was i błagam, czytajcie etykiety, naprawdę. To już niekiedy lepiej kupcie produkt, który ma cukier, niż taki, który ma słodziki, bo tak jak mówię, to bardzo niekorzystnie wpływa na nasz organizm, bardzo niekorzystnie. Oprócz słodzików przemysł spożywczy często jak zamiennik cukru stosuje syrop glukozowo-fruktozowy. Dlaczego? No bo to tańszy odpowiednik i nie trzeba tyle ilości go stosować niż normalnego cukru. Dodatkowo jest produkowany z kukurydzy GMO, więc koszty produkcji także są tanie. No, ale tu jest problem, że substancja ta zaburza metabolizm. Dlaczego? Bo wpływa na to, że nie odczuwamy sytości. Wpływa na to, że jest hamowane wydzielanie leptyny, a leptyna to hormon sytości, więc tutaj istnieje bardzo wielkie ryzyko, że spożyjemy więcej tych produktów, że będzie nam bardzo trudno, bardzo długo, zanim odczujemy sytość. Nasz organizm zostaje tak jakby oszukany.
On nie ma tego poczucia sytości i zjadamy więcej tych produktów. I dlatego też czytajcie i sprawdzajcie, czy w słodyczach, ciastkach, czy tego typu produktach nie ma syropu glukozowo-fruktozowego. Oprócz syropu glukozowo-fruktozowego bardzo często stosuje przemysł spożywczy też fruktozę i najczęściej zalecane jest to cukrzykom, bo fruktoza nie stymuluje wydzielania insuliny, więc nie wpływa na gospodarkę cukrową, nie oddziaływuje na skoki cukru. Wszystko fajnie, tylko fruktoza jest bardzo szkodliwa, w sensie takim, że działa podobnie jak syrop glukozowo-fruktozowy, że hamuje właśnie wydzielanie leptyny, hormonu sytości, więc też jest to ryzyko, że zjadamy więcej i też sprzyja temu, że gromadzimy więcej kilogramów, ale ona też zaburza pracę wątroby, bo fruktoza jest metabolizowana głównie przez wątrobę, musi przejść przez wątrobę i mówi się, że jej metabolizm jest podobny do metabolizmu alkoholu, że powstają podobne substancje prozapalne jak w czasie metabolizmu alkoholu, że jest bardzo podobna szkodliwość i jeśli już macie problemy z wątrobą, to musicie szczególnie uważać na fruktozę. Nie tylko tą fruktozę, która jest gdzieś tam stosowana, syntetyczna, ale też taka, która występuje w owocach, bo bardzo dużo owoców ma dużo fruktozy i głównie soki owocowe są bardziej niebezpieczne, bo to jest jednak roztwór cukru. Tutaj nie mamy błonnika, bo błonnik jednak trochę hamuje gdzieś ten cukier, ale soki owocowe właśnie mają bardzo dużą koncentrację fruktozy i tutaj też sokami owocowymi możemy sobie bardzo zaszkodzić. Owoce, które mają bardzo dużo fruktozy, w sensie więcej fruktozy od glukozy, to głównie jabłka, gruszki, wiśnie, czereśnie i tutaj właśnie należałoby popatrzeć też, trochę ograniczyć jednak te owoce, bardziej więcej tych warzyw spożywać, bo tak jak powiedziałam, nie tylko fruktoza w nadmiarze, ona uszkadza wątrobę, może przyczynić się właśnie do niealkoholowego stłuszczenia wątroby, ale też do rozwoju insulinooporności, zwiększa zawartość trójglicerydów we krwi. Powoduje także to, że w czasie metabolizmu wydzielana jest duża ilość kwasu moczowego, no a jego nadmiar przyczynia się do rozwoju dny moczanowej. No i tak jak powiedziałam, jego szkodliwość jest podobna do alkoholu, więc unikajmy, unikajmy jak ognia. A jeszcze niektórzy, no często z niewiedzy, bo myślą, a fruktoza, cukier owocowy, to musi być coś bezpieczne, bo to jednak z owoców. Nie, nie, nie. Stosują do słodzenia herbat i tu mogą sobie bardzo zaszkodzić, bo wiadomo, no to jest czysta fruktoza. Proszę Was i błagam, nie stosujcie tego cukru. To już sacharoza jest naprawdę mniej szkodliwa od fruktozy.
I tak jak powiedziałam, podobny mechanizm metabolizmu do alkoholu. No alkohol sprzyja, że tak powiem, otyłości. Już bardzo małe ilości powodują, że powstają zaburzenia metaboliczne i picie alkoholu może powodować, że mamy zwiększone spożycie żywności, bo alkohol zwiększa naszą wrażliwość na pewne bodźce spożywcze, na smak czy na inne jakieś zewnętrzne czynniki i przyczynia się do efektu apertifu, czyli do pobudzenia apetytu. Dlatego też często gdzieś tam przed pewnymi posiłkami właśnie zalecało się gdzieś spożycie trochę alkoholu, aby pobudzić apetyt. No i tutaj właśnie musimy się liczyć z tym, że jeśli pijemy alkohol do posiłków, no to będziemy na pewno zjemy więcej jedzenia, niż gdyby tego alkoholu nie było, no bo on będzie pobudzał nasz apetyt. Bardzo dużo osób myśli, że tłuszcz jest głównym winowajcą otyłości i często sięgają po produkty light, bo produkty light to są produkty, które mają niską kaloryczność i w której właśnie usuwa się cukier, a w jego miejsce stosuje się węglowodanowe zamienniki. No i często produkty te, paradoksalnie, mimo że mają niską kaloryczność, nie sprzyjają odchudzaniu, wręcz jest na opak, wręcz <laughs> przyczyniają się do wzrostu wagi, bo tam też są stosowane słodziki, a my już wiemy, że słodziki pobudzają nasz apetyt. No i to niekorzystnie wpływa na nasz organizm i no, produkty takie, które są odtłuszczane, no to często mają też brak pewnych witamin, głównie tych rozpuszczalnych w tłuszczach, więc będą miały mniej witaminy A, D, E i K, ale w ich miejsce, tak jak powiedziałam, stosuje się węglowodanowe zamienniki, aby temu produktowi nadać odpowiednią konsystencję, aby ten smak był pełniejszy, kosztem też właśnie tej kaloryczności. I często tutaj stosuje przemysł jakieś gumy, typu gumę guar, gumę ksantanową, celulozę, maltodekstryny, skrobie. One wszystkie, nie mają żadnej wartości odżywczej. To tak naprawdę są puste kalorie. Ten produkt tak jakby oszukuje nas, że niby nasyci, ale my nie mamy z tego żadnej wartości odżywczej. I to jest takie złudne, bo my myślimy, że tutaj robimy sobie coś dobrego, że produkty te mogą gdzieś tam nam pomóc w odchudzaniu, ale tak niestety nie jest. One są właśnie często jeszcze bardziej gorsze od tych zwykłych produktów, które mają większą zawartość tłuszczy.
No i tak, dodatkowo produkty przetworzone też sprzyjają właśnie nadmiernej masie ciała, bo one często też mają właśnie jakieś dodatki, są pełne chemii, bo produkt taki musi być dłużej przydatny do spożycia, więc w takich produktach będzie bardzo dużo dodatków różnych, które też będą niekorzystnie oddziaływać na nasz organizm. I często te produkty mają tłuszcze trans, które też to są często właśnie uwodornione oleje roślinne, często w postaci margaryny czy olejów rafinowanych. One właśnie powodują wzrost stanu zapalnego w organizmie i właśnie też są jedną z głównych przyczyn otyłości, chorób właśnie układu krążenia. I co ciekawe, właśnie niezdrowe jedzenie bardzo często działa uzależniająco, bo bardzo szybko te składniki dostają się do krwiobiegu i do mózgu, a mózg bardzo szybko uzależnia się od pewnych substancji. I co ciekawe, najbardziej uzależniające produkty, które bardzo silnie oddziałują na mózg, to pizza, czekolada i chipsy. Faktycznie tak jest, że te produkty faktycznie gdzieś tam trudno jest z nich zrezygnować, gdy się je zaczyna spożywać. Ale produkty przetworzone często są ubogie, tak? Brakuje im pewnych składników mineralnych, witamin, tłuszczy, białek, co powoduje, że mamy nieustanne uczucie głodu, że mamy poczucie braku sytości. Nasz organizm wtedy jakby wysyła taki sygnał, że należałoby coś zjeść, bo on cały czas czuje, że brakuje mu czegoś, że jeszcze jest nie za tyle nasycony. I właśnie paradoksalnie osoby otyłe to osoby często przewlekle niedożywione, bo one właśnie często spożywają produkty przetworzone, które właśnie nie mają tych składników i wtedy organizm wysyła sygnały, że należałoby coś spożyć, bo odczuwa braki czegoś. No i to tak jest. No a dodatkowo te produkty niestety często mają pewne wzmacniacze smaku, które stymulują często nasz apetyt, poprawiają smakowitość produktu. I tutaj najczęstszym takim składnikiem, który gdzieś jest dodawany, to jest glutaminian sodu. On jest też neurotoksyczny, też uszkadza nasze neurony, a może też powodować syndrom, tak zwany syndrom chińskiej kuchni, czyli wywoływać pewne problemy w dolegliwości żołądkowo-jelitowe. Możemy mieć jakieś bóle, biegunki, ale też bóle głowy, migreny po spożyciu produktów, które właśnie zawierają ten dodatek.
No i oczywiście tych substancji jest więcej, ale to takie te najbardziej popularne chciałam Wam tutaj przedstawić. No i chciałam Wam też pokazać, że tak naprawdę nie ma to znaczenia, ile kalorii jest w produktach, tylko z czego pochodzą te kalorie, że ważna jest wartość odżywcza danego produktu, że to jest istotne, bo jeśli spożywamy właśnie produkty bogato odżywcze, to też jesteśmy bardziej nasyceni, nasz organizm nie odczuwa też częstego spożycia pewnych rzeczy, bo po prostu jest odżywiony. To właśnie to, że spożywamy puste kalorie, powoduje, że cały czas gdzieś ten nasz organizm ma poczucie niedosytu, że cały czas gdzieś poszukuje pewnych składników i chciałby je jakoś uzupełnić. I często właśnie tutaj mamy ten problem z głodem. Ale chciałam Wam też uświadomić, że bardzo ważne jest czytanie etykiet, tego, co jest na tych produktach, bo jak widzicie, bardzo dużo składników, dodatków żywności zaburza procesy metaboliczne w organizmie, niekorzystnie wpływa na gospodarkę cukrową, no a to oczywiście wpływa ostatecznie na naszą masę ciała i że to właśnie może gdzieś tam zaburzać. Chciałabym Wam też zwrócić uwagę głównie na produkty zwierzęce, mięso, mleczne produkty i jaja, aby też były z dobrego źródła, w sensie takim, że nie jest stosowane tyle antybiotyków i hormonów, bo bardzo często właśnie produkty z takiej masowej produkcji mają właśnie antybiotyki i hormony i one też oddziałują niekorzystnie na nasz organizm, bo antybiotyki stosuje się nie tylko, gdy zwierzęta są chore, ale często też stosuje się po to, by te zwierzęta miały szybszy przyrost masy ciała. I to też podobnie u nas, my, gdy spożywamy takie produkty, które zawierają antybiotyki, hormony, to to też zaburza naszą pracę organizmu. To też tak, jakbyśmy spożywali te antybiotyki, więc też mamy ryzyko, że będziemy mieć przyrost masy ciała, że będziemy mieć odporność na antybiotyki, że będzie zaburzona nasza mikroflora jelit, a to znów niekorzystnie wpłynie na naszą odporność, na to, jak będziemy podatni na infekcje. No i te hormony, one też będą wpływać, że będziemy mieć zaburzoną naszą gospodarkę hormonalną, a zaburzona gospodarka hormonalna to bardzo wiele problemów i różnych chorób. Także chciałabym, żebyście mieli też świadomość tego, by kierować się, by zwracać uwagę na to, co właśnie mamy na naszych talerzach, by czytać etykiety, a jednak mimo wszystko zachęcam Was do tego, aby spożywać naprawdę jak najmniej przetworzonych produktów, by samemu przygotowywać posiłki w domu, by kupować po prostu produkty i z nich komponować posiłki i patrzeć też, ile jest cukru w tych produktach, ile innych dodatków, bo to wszystko razem to niestety niekorzystnie wpływa na nasz organizm, nie tylko na masę ciała, że przybieramy na wadze, ale też właśnie, że gdzieś tam zaczynają się rozwijać inne choroby. I chciałam Was właśnie uświadomić, jak to istotne jest, by zwracać na to uwagę, że jedzenie ma tak wielkie znaczenie właśnie, że bardzo wpływa na nasze samopoczucie, na nasz poziom energii i skomponowana dieta jest w stanie nam pomóc wyjść z pewnej choroby, odzyskać energię, odzyskać dobre samopoczucie. No ale żeby tak było, no to musimy unikać pewnych produktów, które właśnie niekorzystnie oddziałują na nasz organizm, które zaburzają właśnie gospodarkę cukrową. Wtedy nie tylko odzyskamy zdrowie, ale też przy okazji gdzieś potracą się pewne kilogramy. Jeśli spodobał się Wam mój filmik, to zapraszam do polubienia i subskrypcji. W następnym odcinku opowiem o innych czynnikach, bo jest tych czynników oczywiście znacznie więcej. To nie tylko dieta i dodatki w żywności wpływają na to, że tyjemy, ale także wiele, wiele innych czynników. Także zapraszam do następnego razu. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia. Pa!